Słuchajcie, coś nam przerwało, więc jestem ponownie. Dajcie mi tylko sygnał, że teraz mnie widzicie, że mnie słyszycie i że możecie obejrzeć kolejne ćwiczenie. Natomiast dla mnie... O, jest Ania. Czyli słuchajcie, idzie dalej, dobrze. Dla mnie jest bardzo ważne, żebyście, powtórzę jeszcze raz, nie poświęcali swojego czasu i swojej energii. Słyszycie mnie? Wszystko jest dobrze? Transmisja działa? Dajcie serduszko, jeśli tak jest. Dorota Raczyńska do nas dołączyła, Milenka Bakalarska. Żebyście nie poświęcali czasu na osoby, które Was krytykują i które nie są dla Was ważne, bo one nie poświęcają Wam czasu. Absolutnie. Słuchajcie, mam nadzieję, że mnie słyszycie. Dajcie serduszka, że wszystko jest dobrze i zaczynamy drugie ćwiczenie, bo wszyscy pędzicie już na Wigilię. Słuchajcie, i drugie moje autorskie ćwiczenie, które dla Was przygotowałam, to jest bardzo istotne, żebyście... O, działa, wszystko dobrze. Słuchajcie, żebyście zaczęli myśleć o sobie i zaczęli już teraz o wiele lepiej niż naprawdę myślicie. Jest proste ćwiczenie, które często wywołuje łzy u osób, które szkolę, ale też bardzo poprawia relacje rodzinne i relacje przyjacielskie. I to jest tak cudownie to zrobić. Zobaczcie, podzieliłam Wam kartkę na 4 części. I chciałabym z plusikami i minusami. I teraz zobaczcie, tu jest napisane praca, rodzina, przyjaciele i otoczenie. I prosicie osoby, które są blisko Was, dla których ich zdanie, których zdanie jest dla Was ważne. Nie tam jakiegoś wroga czy jakąś wredną larwę. Osoby, inspiracje, wzorce, osoby, które kochacie i lubicie. I prosicie, żeby wypisały przymiotniki i wasze cechy, które w was są dla nich pozytywne lub negatywne, pozytywne, negatywne, negatywne, pozytywne, negatywne, pozytywne, z różnych grup, które was otaczają w życiu. I wiecie co? Jestem przekonana, że wrócicie do mnie z komentarzami, że jeśli zrobicie to ćwiczenie, to okaże się, że każda ta grupa widzi w was o wiele więcej ciepłych, pozytywnych i dobrych cech i myśli o was lepiej, niż sami o sobie myślicie. I kiedy przychodzi okres zwątpienia, smutku, rozpaczy, porażki, przyklejacie sobie tę kartkę na lustrze, na ścianie, gdzie chcecie i patrzycie sobie i mówicie, dlaczego ja mam takie wątpliwości wobec siebie? Dlaczego ja mam takie zaniżone poczucie wartości, skoro inne osoby, które są dla mnie ważne, myślą o mnie tak dobrze? Słuchajcie, dwa proste ćwiczenia na dzisiaj. I chciałabym jeszcze zobaczyć Wasze pytania na koniec, bo chcę podsumować dzisiejsze nasze spotkanie przed Wigilią w ten sposób, że Pamiętajcie, że wasze sukcesy są trwałe. Możecie je sobie wypisać. Natomiast stany smutku, zaniżonej samooceny, stany porażki, depresji są tylko chwilowe. Ale wasze sukcesy, niezależnie jak je postrzegacie, a każdy postrzega je inaczej, są trwałe i na nich się skupiajcie. O, Bea Fura napisała motywujące i bardzo ważne. Dziękuję. Słuchajcie, Wigilia za pasem. Wyślijcie jeszcze, czy macie jakieś pytania do tego, co dzisiaj Wam powiedziałam. Jak nauczyć ludzi odwagi? Odwaga nie jest szczerością. Nie mylcie tego, zapytał o to Tomasz. Odwaga jest odwagą wobec samego siebie. Tomku, przyjdź do mnie kiedyś na szkolenie, przerobimy kilka takich ćwiczeń. Bo odwaga to jest na przykład wyrażanie własnych opinii. Odwagą jest komunikacja wejścia na przykład w jakieś środowisko. Wchodzicie do pracy, są nowi ludzie, musicie zaobserwować, co się dzieje, jak rozmawiają, jakie są normy i odważyć się być sobą. Dlatego, Tomku, odwaga to jest wypracowane w tobie coś, co nazywa się samoświadomością. Jeżeli będziesz pewien swoich plusów i minusów, to będziesz wiedział, jak w różnych sytuacjach się zachować, a nie na przykład mama powiedziała, a Tomeczku, ty się nie nadajesz na występy, albo ty jesteś humanistą, więc nie będziesz się zajmował matematyką. Pamiętaj, że my często żyjemy w stereotypach i takich schematach, bo ktoś nam je zarzucił. A po co wam schematy? Wy macie myśleć o sobie i być pewni siebie. Cześć Natka Mańkowska, zadaj mi jakieś pytanie. Tomasz mówi, rozumiem, wielkie dzięki. Tomku, liczę na ciebie, że jak spotkasz mnie na ulicy, to rzucisz mi się na szyję i będziesz na tyle odważny i powiesz, to ja, to ja. Dobrze. Ola życzy mi spokojnych świąt. Paulino, dziękujemy za tyle dobrych, pozytywnych słów. Słuchajcie, przecież ja was kocham. Gdybym ja was nie uwielbiała, nie myślała o was pozytywnie, o tym, że jesteście tam po drugiej stronie, to czy mi tutaj być? Ja jestem dla was. Ja mam potrzebę dzielenia się swoimi doświadczeniami i tymi dobrymi, i tymi złymi. Nieraz dostałam po ryju z liścia, nieraz dostałam kopa w tyłek, nieraz mnie życie przeczołgało, ale jeśli ja się mogę z tym z wami podzielić i jedną rzecz wyciągniecie, albo zrobicie te ćwiczenia, słuchajcie, to jest dla mnie największy, największy prezent świąteczny, jaki może być. Ruszam w styczniu ze szkoleniami, ale pamiętajcie, co poniedziałek live. I teraz tak sobie myślę, kiedy o Kańczugowska Kasia napisała, że mnie kocha. Ja też cię, Kasiu, kocham. Że w Sylwestra zrobimy sobie takiego live'a, jeżeli chcecie oczywiście, dajcie serduszka, czy chcecie, Na temat samospełniających się życzeń. I powiem Wam szczerze, że to jest teoria, która istnieje w rzeczywistości. Ja Wam z tego przygotuję kilka rzeczy i powiem Wam, jak te życzenia mogą się spełnić. Tylko pamiętajcie, trzeba marzyć. Jeżeli przestaniecie marzyć, to Wasza dusza zacznie umierać. Bądźcie marzycielami. Kiedy Wrocław, szkolenie albo Legnica? Dobra, zapisujemy, Wrocław albo Legnica. Bea Fura, to pomóż mi to zorganizować. Przyjadę do tego Wrocławia i do tej Legnicy. Ryta Krzysiek, najcudowniejsza moja. Słuchajcie, Rita Krzysiek robi najpiękniejsze kowbojki w Polsce. Kupiłam dwie pary. Boże, kiedy ja je założę, po prostu będę kowbojem, jak chudy z Toy Story. Lollipop Fashion. Dziękujemy, to ważne słowa. Zaczynamy nowy rok z nowym, lepszym spojrzeniem na siebie. Tak, tak, dziewczyny, Carmen, posłuchaj. Jeżeli ty nie będziesz na siebie patrzeć pozytywnym, dobrym okiem i nie będziesz kochać siebie, jak inni mogą cię pokochać? Nie da rady. Krystian Pesta, najprzystojniejszy aktor młodego pokolenia, uwielbiam go, ściskam cię i bardzo mocno. Krystian, jak ja bym ciebie uściskała, gdybyś tu był. Pod tą jemiołą, która u mnie wisi, wola Boga. Kiedy Kraków lub Katowice? Planujemy Kraków i Katowice, ale słuchajcie, pamiętajcie, że jak macie jakiś pomysł na jakieś fajne miejsce, to pomagajcie mi zorganizować te szkolenia. Ja Wam się bardzo odwdzięczę i z przyjemnością przyjadę. O, a Dwór Droblin już pracuje nad miejscem na szkolenia. Dobrze, słuchajcie, kończąc, co dzisiaj wyciągamy? Pamiętajcie, podsumowuję, dwa ćwiczenia. Pierwsze, kto jest dla mnie ważny, kogo zdanie na mój temat jest dla mnie interesujące. Ktoś, kto jest najdalej, to fuck off. Kolejne, myślimy o sobie dobrze i pomagają nam w tym nasi przyjaciele. Jak siedzicie przy wódeczce, przy kawie, przy serniku, przy karpiu, to też można dać takie ćwiczenie swojej rodzinie. Napisz o mnie, co myślisz, to są moje plusy, to są moje minusy. Aha, i jeszcze jedna rzecz. Słuchajcie, ja nigdy tych ćwiczeń nie zbieram i ja nie oceniam was przez ich pryzmat. To jest tylko dla was, nikomu tego nie pokazujcie. To jest wasza intymność, wasza praca ze samym sobą. A nie, że pokażecie tą kartkę 30 osobom i co na ten temat myślisz? Gówno, nie musicie tego robić. Mają myśleć o was tak czy siak osoby, które są dla was ważne. Trzecia rzecz z dzisiejszego live'u. Sukcesy wasze są trwałe. Niezależnie, czy sukcesem dla was jest rodzina, umiejętność ugotowania rosołu, czy sukcesem jest dla was, że pies merda ogonem. Sukcesy są trwałe, porażki są chwilowe.
A ja Wam życzę cudownych, wspaniałych świąt. Spotykamy się w poniedziałek w Sylwestra. Ja zostaję w domu ze względu na mój stan zdrowia z moim syneczkiem, kotem i psami. I z przyjemnością się z Wami spotkam. A spotykamy się... Karolina, o której się spotykamy?
Jeszcze postanowimy.
Jeszcze postanowimy. Chyba że Wy chcecie, to dajcie tutaj, jaką godzinę chcecie. Gdzie kupiłaś, Paulinko, tą piękną broszkę? Słuchajcie, kupiłam tę broszkę w Nowym Jorku. Mam taki cudowny sklep z starociami. To ja lubię używane rzeczy, lubię second handy i tam kupiłam. Słuchajcie, odpowiadam na Wasze pytania zawsze, na wszystkie Wasze wiadomości. Kocham, całuję, uwielbiam, miłuję. Cudownych świąt, a jako poznanianka życzę Wam bogatego gwiazdora. Pa! Zapisz.